Znajdujemy się teraz w sali komputerowej, w której realizowane są zajęcia z żywienia człowieka, oceny żywienia, racjonalizacji żywienia, planowania żywienia dla różnych grup ludności, ale także żywienia osób starszych, propedeutyki gerontologii, a także epidemiologii żywieniowej czy metodologii badań żywieniowych. W ramach tych zajęć studenci korzystają z najnowszego oprogramowania, między innymi z programu Dieta 6, który pozwala na naukę układania jadłospisów, ale także oceny sposobu żywienia. Innym programem, z którego korzystają studenci, jest program Statistica, który jest wykorzystywany w ramach zajęć z metodologii badań żywieniowych i epidemiologii żywieniowej. Dzięki temu programowi studenci uczą się, jak opracowywać dane zebrane w ramach badań żywieniowych. Te oprogramowania też są wykorzystywane oprócz zajęć dydaktycznych, mogą być wykorzystywane przez studentów do realizacji prac dyplomowych czy do opracowywania danych zebranych w badaniach realizowanych w ramach działalności w kołach naukowych. W czasach pandemii, gdy studenci nie mogli być stacjonarnie na zajęciach, oczywiście z programu Statistica mogli korzystać w domu, natomiast zamiast programu Dieta 6 mogli korzystać z wykupionej licencji w programie Kalmar.